Dlaczego nie słuchasz pana, jak cię prosił, żeby odjeżdżać? <laughs>
Uciekaj!
Coś w palcu.
Ej, cicho, cicho.
Policja.
Tak?
No.
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shooting my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stayed down, never switched up. Only thing changed was the game. Look, I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know what's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for
O, tak żebym widział, co nagrywam. Taki off camera. Z ważnych rzeczy to ogólnie całe porównanie będzie wrzucone pewnie niedługo. Ale lepsza felga, trzymaki, lepszy dostęp tutaj na e, motylka do filtra. A przede wszystkim to, że przednie zawieszenie macie regulowane. Mega fajna opcja. I wysoki, bo jest prześwit no z pół raza większy chyba od starej osiem osiem, tak mi się wydaje.
To ciężko.
Ciężko?
Tym prawym do góry.
Jadę, no co? Co?
Jedź cały czas tym prawym do góry.
A chłopie, ja nie będę patrzył, gdzie jadę, tylko
<laughs> Tylko se wiesz, do przodu się przechyli, se stani lekko.
stanąć trzeba?
No lepiej, żeby cię nie majnęło i ewentualnie patrz.
A mocny rozpęd?
No stąd musi brać. I właśnie o to chodzi. Patrz, tu se weź rozpęd, tylko nie, nie wjeżdżaj na hama, tylko powoli i jak już będziesz tutaj na wzniesieniu, to już w pizdę na dwójce cały czas.
Wiecie, że to nic z tych rad nie będę pamiętał, tylko...
Na dwój.
<laughs> Tylko normalnie jedzie.
Jedź, to.
Dobrze.
Nie przejmuj się.
A jak coś, to go połóż na ziemi, nie? <laughs> Mati to jest zawodnik. Jego to nie trzeba namawiać.
On to jedzie.
No. Wow!
Ajajaj.
<laughs> Dobrze. <laughs>
No blisko było.
Czekaj, czekaj, popatrzcie, tu fotkę sobie strykniemy, o.
Kto go teraz ściągnie?
<laughs> Co?
Kto go teraz ściągnie?
Nie wiem właśnie.
Kury.
Ej, blisko!
Ej, blisko jest, no, ale...
No.
Jadę jeszcze raz.
Ale to ci mocy zabrakło, czy co?
Postawiło mnie do, do góry już.
Właśnie musisz se stanąć, nie?
Ty, ale do zrobienia. Ja myślałem, że ciężko będzie.
Nie, mocy nie brakowało. Znaczy słabo, ale, ale już do góry postawiłem, wiesz?
O! Aha.
Bo z tego wyboju się chyba wbiłem.
Ej, benzyna ci leci.
Co?
Benzyna.
Oj, oj, oj.
O kurczę. Nie idzie wind.
Tylko se kask ściągnę.
Ech.
Ło!
To nie wyjdę.
Ale się wbił.
O,
Nie tak, ja bym go przewrócił.
Czekaj.
Chwycić go tu i postawić go tak, nie?
A chuj.
o, o. No! Dobrze.
Ja pier...
No dobrze, bo jedzie na dół. Jakby to był mój, to bym go puścił po prostu w dół.
A, no co wiadomo. O, maszynka jedzie. Patrz, jakbyś jechał,
Że myślę to. Przemyślimy.
no zastanów się.
Jedzie.
To już może lepiej od tych małych, nie?
Jakich małych, to są jeszcze gorsze.
<laughs> Patrz, jak se siądziesz,
No.
będziesz jechał,
Naprzód.
to se stanie tak tu, na przodzie.
Aha, no bo mnie podniosło mi przód właśnie na ten.
No, bo wtedy cię nie podniesie.
Tam już jak jest ta wyrwa, nie?
No, no, no. No bo tam już jest dość tak pion, nie?
Kurde, mnie dużo brakło. Co?
Tam już jest dość tak pion.
No.
O! Powiem wam, że dopiero teraz widać, że tu jest dość wysoko. Jestem!
Bardziej w prawo.
Dobra. Dobra, proszę państwa, będzie Mikołaj teraz jechał na X B osiemdziesiąt osiem dwieście pięćdziesiąt. I kurczę, powiem wam, że jak dotąd dojedzie, to już luźno. Tylko żeby go właśnie nie, nie podrzuciło, bo tam jest, no nie wiem czy widać, ale jest takie uniesienie małe.
Dobrze. To... Wiem. <laughs> Jeszcze trochę.
Ty się nie śmiej, tylko pomóż, stary.
No co ty? Ktoś to musi ogarniać. O, chłopaki dobrze robią, dobrze się bawią. <laughs> Jeszcze trochę.
Ty się tam nie odzywaj, bo nawet nie podjechałem.
Bo mi żal plastików. Ej, przyjdzie czas, że też wyjadę. Jak ładne fotki porobię. Ja, ale to jest w ogóle ładnie. Patrzcie, jaki fajny widok. Jedzie, proszę państwa, Mateusz. Mateusz ASIX X B osiemdziesiąt osiem trzysta. I wydaje mi się, że teraz to luźno wiedzie. Za mało, za mało, za mało. Ło. Z, jakby ci zmuliło cię chyba, nie?
No.
Zejdziesz, czy ci pomóc?
Wejdę, tylko nogę wyciągnę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ale to się niesie tam, chłopie. Ale dobrze, dobrze, czekaj, podejdę sobie tam zaraz. Czekaj.
Ja nie wiem, jak tu wjechać, nie ma szans.
Czemu? O, chłopie, jakie to jest? Kurde. Czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
<laughs> No czekaj. Już jedę. Ui! Nie mam gdzie sobie telefonu dać. Dobra.
Jest super.
Jest super, chłopaki dobrze robią. Dobra, czekaj.
Ten robi rozgrzewkę.
Chyć go tak i przerzucimy go na drugą stronę. No. I odsuń się, odsuń się, odsuń się. Teraz. Męcząca zabawa, nie?
Męczę się, męczę. Znaczy najgorsze jest to ściąganie.
No.
Musiałbyś mi podać trochę wyżej.
Czekaj.
Tak, to go wiesz co. Trzymam go na nodze jak coś.
No. Dobra. Puszczaj sobie.
O! <laughs> Git. O.
O ja pier...
O.
A ty jeszcze, biedak, musisz wejść do samej góry.
Daj spokój. O. Dobra, ja muszę do jakoś dostać się na górę. A po co z buta, jak można sobie motorkiem? Dobra, git. Podziękował za podwózkę. <laughs> Sam siebie. Ej, ale powiem ci, że z góry, no to to wygląda gorzej.
Ale wiesz co?
Może stromo.
Chyba zatrzymali się.
Co to?
Mati! <laughs> Ja pier...
<laughs> Policja albo straż by podjechała. Co pan tu robi? A Mati wodę pije. <laughs> Pa.
Uciekaj! Angry People.
Siema. Zooma sobie zrobimy na gościa. Patrzcie, jaka sytuacja.
Pomachać mu?
Nie no, Chuck Norris przyjechał. <laughs> Ale gość stoi tak, wiesz, niewzruszony, nie? <laughs> Mati się już zbiera.
Do widzenia.
Do widzenia. <laughs> A my na samej górze. <laughs> Co, ciśniemy tam do niego?
Czekaj, czekaj, czekaj.
No? Jedziesz?
No, sam zostanę.
Dlaczego nie słuchasz pana, jak cię prosił, żeby odjeżdżać? <laughs> Że gościu, go, że gościu ich wyganiał stąd.
No mówi, że coś tam mówi, że trzyma po straż dzwoni.
A chłopie, co ci, co straż tutaj zrobi? Wylaz normalnie, wjeżdżasz i ogień.
Co, jedziemy po lesie coś tu pociupać?
Można.
Jakby do góry pojechał, tak będę tylko górę by No, prosto.
Gdzie? Tam? Można spróbować.
Dobra, śmigamy w las, nie ma co przypału robić chyba.
Fajnie to to wygląda.
Ej, spoko! Spoko!
Przyjebała gałąź w palce.
Ej, cicho, cicho.
Policja.
Tak?
No. Nie władzą, ja nie chciał, ja nie wiedział.
To on mnie zmusił.
<laughs> On mnie zmusił.
A tutaj, tutaj też wydaje się, tu można popodjeżdżać.
Tutaj, nie? Ale w ogóle mega ładny lasek. O! Uh! Dawać do góry! U. No to poleciałem.
Ej! Widziałeś, jak mnie tam w górze wyrzuciło?
Nie. Nie, bo bym wyciągał motor.
A po co? Chłopie, jadę na jeden i zaraz je, motor.
Poszedłeś na łatwiznę, tędy.
<laughs> A jak?
Powaliłem te trasy.
Ale tobą, tobą to rzucało jak, tobą to rzucało jak szatan na samym początku.
Ja albo cały czas to, tak.
Dobra, to teraz na tamten.
Jeszcze mi się trasy porąbały.
No właśnie widziałem, że się drzewem, jak szatan. Dobra, śmigamy ostatnią rundkę. Myślę, że za niedługo trzeba będzie jakiś fajny wyjazd zrobić. Wszystkimi. I porównać też te trzy setki. X B osiemdziesiąt osiem, trzysta i dwieście pięćdziesiąt. Bo powiem wam, że te dwieście pięćdziesiąt to no jest różnica. Tutaj też jest kilka takich nowości dodanych, których na przykład nowa dwieście pięćdziesiąt nie ma. Ale to sobie omówimy, jak będzie chwila wolnego.
Break the neighbors up, break you in and break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no hours. Mister, we gon' get You need a power slide.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. Plastic bars from my copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. Plastic bars from my copy my steel.
Got my heart no, heart no the best. Break you in then get a day. Got my heart no.
To by było na tyle dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie nowej X B osiemdziesiąt osiem, to dajcie znać w komentarzu, bo będę taki materiał robił, jakie nowości zostały tutaj wrzucone, jakie ulepszenia, bo czasami takie drobnostki naprawdę mega, mega dużo dają. I jest tutaj kilka takich naprawdę fajnych smaczków, ale to już zostawimy na następny materiał. My lecimy szybko jeszcze objazdówkę przez hałdę sobie zrobić i pooglądać tą jesienną aurę, bo jest naprawdę ładnie. Żegnam się z wami i do zobaczenia.
This sound like Argentina. Had to fix my demeanor. No, they don't want me breathing. Still I rose like I.